Tutaj fajna robota, tu jest od stałego warsztatu, naszego stałego klienta. No i kolejny tutaj fajny wynalazek, czyli tuleja na kleju. Można poznać po tym samym wykonaniu, jest oczywiście grawer. I to jest starsza wersja, która jeszcze jest niezakołkowana. Ale pięknie. Kleju tam jest tyle, zwróćcie sobie uwagę tam w tym kanale. O, wyostrzymy. O, tu aż wystaje. Oczywiście progi na tulei, wiecie, po pół centymetra względem tuleją a faktycznym kanałem cylindra. O, to wszystko czarne, co tutaj widzicie, to o, to jest wszystko klej tutaj. No tam niestety nie mam trzymacza do kamery, ale bym tam zagmerał chętnie, jak to tam pięknie odpada. Także no, to są właśnie no niestety trudne przypadki, kiedy trzeba dzwonić do klienta i o tym poinformować. No i jeżeli chcecie szlif, no to robicie to na własną odpowiedzialność. My musimy dostać taką od was odpowiedź, takie oświadczenie i wtedy lecimy z tematem. No wiecie, jest to wtedy zwykła usługa maszynowa, no wstawiamy na wytaczarkę, honownicę, fazy okien, mycie, ewentualnie obróbka jakiejś płaszczyzny, no i jest zrobione, nie? Ale musicie o tym wiedzieć, że no jest to cylinder naprawiony totalnie nieprawidłowo. No i szczególnie mechanik o tym musi wiedzieć, bo wy jako mechanicy jesteście tutaj między młotem a kowadłem. Rozbieracie kogoś silnik, tutaj jest KMX 125. Nie macie wpływu na to, jak ktoś naprawił ten cylinder, gdzie to ktoś sobie kiedyś wysłał, nie wy to wysyłaliście, nie wy za to odpowiadacie. Wy dostaliście motor zatarty, którego trzeba naprawić, wysyłacie do szlifu, okazuje się, że jest tuleja na kleju, teraz co dalej, nie? No i trzeba to wszystko przedstawiać klientowi. Rusza cała po prostu lawina tych wszystkich zażaleń, klient będzie narzekał, jak to, przecież on sobie już wytulejował, zapłacił za to raz już tam duże pieniądze i teraz znowu musi płacić Wojtali pieniądze, a jeszcze większe, bo ma już tuleję na kleju i teraz Wojtala skroi go więcej za ponowne tulejowanie i twierdzą, że inaczej nie będzie chodzić i o rany boskie, jak to zrobić, nie? No niestety, no przez takie firmy macie wy i my po części takie problemy i takie rozmaite dyskusje. No i niestety, no trzeba to jakoś uwalczyć. Także to jest kolejna wisienka. Cześć.